Nie zgłosili się do jutrzejszej rywalizacji w rzucie dyskiem. Mówiliśmy o tym, że w tych niższych kategoriach wiekowych bardzo często kulomioci i dyskobole łączą siły i występują w jednej i drugiej konkurencji.
A my tymczasem zaczynamy bieganie na dystansie dwóch okrążeń, 800 metrów, dwie serie na czas. Zaczynamy od tej teoretycznie szybszej. Na torze ósmym Jakub Chmielarz z AZS-u Poznań.
Na torze siódmym Jakub Szkudlarek, RKS Łódź.
Na torze szóstym Maciej Wyderka z AZS-u AWF Katowice i Ryszard Piasecki z AZS-u Poznań.
Na torze piątym Filip Ostrowski, RKS Łódź.
Broniący tytułu mistrza kraju zawodnik, tor czwarty Kacper Lewalski, AZS UWM Olsztyn, najszybszy w tej stawce, jeśli chodzi o rekordy życiowe, Adam Masaczyński, także na torze czwartym z KKL-u Kielce.
Tor trzeci Jakub Augustyniak, Olimpia Grudziądz.
Tor drugi Michał Piątek, Budowlani Częstochowa.
I tor pierwszy Daniel Dominiak, Olsza Olszyna.
Tak jak powiedziałem, najlepszy rekord życiowy w tej stawce ma Kacper Lewalski, 1:44.84 tego zawodnika, oczywiście już doskonale znanego, otarł się o medal Mistrzostw Świata Juniorów w Kali. Przed rokiem zajął czwarte miejsce, uczestnik Mistrzostw Europy w Monachium, aktualny mistrz Polski juniorów, brązowy medalista też w kategorii seniorów. W tym roku 1:46.58 biegający zawodnik z klubu z Olsztyna. Jeśli chodzi o broniącego tytułu Filipa Ostrowskiego, on w tym roku rekord życiowy ustanowił 1:45.62. On w zeszłym roku był najlepszy w kategorii U23, 2 lata temu najlepszy w kategorii U20. Będzie chciał podtrzymać swoją hegemonię, można powiedzieć, jeśli chodzi o zawody młodzieżowe. Po pierwszym okrążeniu na czele stawki był Ryszard Piasecki, zdaje się, z AZS-u Poznań, ale już widać, że traci, już jest przyspieszenie dalszej części grupy, on już nie wytrzymuje tego tempa, no i wkraczają zawodnicy w strefę finiszu, 200 metrów do mety po zewnętrznej atakuje Filip Ostrowski, ale stara się odpierać ten atak teraz Kacper Lewalski, no i bardzo ciekawa walka między tym duetem na finiszowej prostej. Ostrowski słabnie, to Lewalski wygra ten bieg. Lewalski pierwszy przekroczy linię mety, tylko jeszcze pytanie, z jakim czasem? 1:46.42, więc to jest najlepszy wynik w tym sezonie najlepszego juniora w naszym kraju, a kto wie, czy nie młodzieżowca też za chwil kilka, bo jeszcze oczywiście bieg drugi przed nami, tam tak jak powiedziałem, gorsze rekordy życiowe poszczególnych zawodników, no ale odbierać im szans przed ruszeniem na trasę nie mamy prawa. 1:46.41 nawet Lewalski, Ostrowski 1:46.70, trzeci Jakub Chmielarz 1:47.32.
Urodzony w 2001 roku Filip Ostrowski miał wielką chrapkę na to, by ustrzelić hat-tricka na Młodzieżowych Mistrzostwach Polski. Wygrał w Suwałkach w 2021, wygrał w Poznaniu w 2022 roku. No ale od tego sezonu w gronie młodzieżowców jest Kacper Lewalski. To on wygrał ten pierwszy bieg. To nie są eliminacje, to jest bieg na jak najlepszy czas. Po rozegraniu drugiego biegu zostanie utworzona klasyfikacja i ci, którzy będą mieli po sumowaniu czasów jednego i drugiego biegu te najokazalsze wyniki, ci będą obdarowani medalami brązowym, srebrnym i złotym.